Ja tam leniwy nie jestem, ale męczę się, jak na niego patrzę. Jak przychodził do Bydgoszczy, wszyscy wiedzieli, że weźmie ludzi do galopu, ale tu minęło ledwo 3 lata, a on już 100 premier przygotował. Żadnej chałtury. Nie, nawet najostrzejsze pióra przedstawienia chwalą. Nie, tak, ale to nie wszystko, bo o tym, co robi dla radia, nawet nie wspomnę. Taki to już człowiek, taki człowiek. Czasu brakuje mu zawsze, a energii nigdy. Energii nigdy.
Władysław Stoma, w rzeczywistości Łuczak, był jednym ze szczególnie zasłużonych aktorów, reżyserów i dyrektorów teatrów poznańskich pierwszych dziesięcioleci ubiegłego wieku. Urodził się 3 czerwca 1888 roku w Środzie Wielkopolskiej. Był powstańcem z lat 1918-1919, a już jako aktor zaangażował się w akcję plebiscytową na Warmii. Od jesieni 1938 roku był dyrektorem Teatru Polskiego w Poznaniu, którym z wojenną przerwą kierował aż do 1948 roku. Władysław Stoma zmarł w październiku 1968 roku w Poznaniu i tu też został pochowany. Stolica Wielkopolski, miasto znane z synodów luteran, z oczywistych względów było też obiektem zainteresowania ośrodków kontrreformacyjnych. 3 czerwca 1580 roku przybył tu znany jezuita Stanisław Warszewicki, który przez kilka kolejnych tygodni głosił kazania w kolegiacie świętej Marii Magdaleny. Podobnie jak katedra, kościół świętej Marii Magdaleny przyjmował uderzenia piorunów, płomienie pożarów, zalewany był powodziami. Za każdym razem jednak był odbudowywany rękami wiernych. Najcięższy dla świątyni był wiek XVIII, gdy los szczególnie sprzysiągł się przeciw kolegiacie. Wreszcie doprowadzając ją do takiego stanu, że odbudowa stała się niecelowa i w początkach XIX stulecia kościół zniknął, pozostawiając charakterystyczny trójkątny dziś plac. 3 czerwca 1773 roku doszło do burzy nad Poznaniem, podczas której piorun uderzył w wieżę kolegiaty, dając początek niszczycielskim pożarom i ostatecznej zagładzie świątyni. 3 czerwca 1800 roku w Bielawie, w powiecie kościańskim, urodził się Gustaw Potworowski, zasłużony ziemianin wielkopolski, działacz polityczny i gospodarczy. W swojej karierze patrioty przeszedł tradycyjną drogę ochotników z naszego regionu, uczestników powstania listopadowego w szeregach pułku jazdy poznańskiej.
Z czasem stał się jednym z głównych przedstawicieli ruchu organicznikowskiego. Z jego to inicjatywy powstało słynne w Wielkopolsce kasyno gostyńskie. W 1848 roku Gustaw Potworowski przewodniczył Komitetowi Narodowemu, a później stał na czele Ligi Polskiej i posłował do parlamentu pruskiego. 3 czerwca 1945 roku przy ulicy Berwińskiego w Poznaniu dokonano oficjalnego otwarcia studia poznańskiej rozgłośni Polskiego Radia, która od wczesnych godzin porannych zaczęła nadawać normalny program antenowy.